Samobadanie piersi dla zaspieszonych. To bardzo, bardzo ważny temat, a przeprowadzimy całość w czasie tak krótkim, że na pewno regularnie dasz radę taką kontrolę, samokontrolę przeprowadzać. Jeśli ten materiał okaże się dla Ciebie przydatny i motywujący, koniecznie, ale to koniecznie podziel się z bliskimi Tobie dziewczynami i kobietami. A teraz zaczynamy. Naturalnie robimy to przed lustrem, nagie, przynajmniej od pasa w górę. Tutaj w celach demonstracji oczywiście muszę być ubrana. Pierwszy element samobadania piersi dla zabieganych wygląda tak. Dajesz ręce nad głowę i robisz oględziny piersi. Czy coś tam się zmieniło? Szczególnie czy obserwujesz zmiany skórne, zmiany kolorytu, czy też obserwujesz, że w którymś miejscu skóra w dziwny, niepokojący, niesymetryczny sposób się marszczy. Następnie podobne oględziny przeprowadzasz z dłońmi opartymi na biodrach. Następny element. Badamy brodawki, czyli sutki, ściskając je delikatnie z wyczuciem i sprawdzając, czy nie wydobywa się z nich żaden płyn, żadna wydzielina po jednej stronie i po drugiej stronie. Następny etap będzie wymagał albo użycia balsamu, czy też olejku, albo wykonasz go pod prysznicem na lekko wilgotną skórę. I teraz unosisz dłoń i trzema palcami prawej ręki, jeśli badamy lewą pierś i później na odwrót, będziesz wykonywać niewielkie kółeczka, niespieszne takie pętelki wokół piersi, co chwilę potem zmniejszając te kręgi, nie spiesząc się i sprawdzając, jak miewają się te tkanki, czy tam nie ma niczego, co wzbudziłoby Twoją podejrzliwość i w ten sposób oczywiście zbliżasz się do samego sutka i później wykonujesz całość na drugą stronę, trzy palce, masujesz. Optymalny kierunek jest właśnie taki, tutaj pod piersią, od pachy w stronę sutka, a potem w drugą stronę, dlatego że o, imitujemy w ten sposób obieg limfy w tym rejonie. I ostatni etap to podnosisz rękę i sprawdzasz węzły chłonne pod pachą, czy nie są powiększone. Robisz to zarówno wizualnie, jak palpacyjnie, czyli używając dotyku.
I pamiętaj, większość zmian, nawet jeśli je dostrzeżesz, jest niegroźnych, ale należy się z nimi udać do lekarza, choćby tylko po to, żeby nas po prostu uspokoił, albo aż po to. Natomiast w przypadku rzeczywiście zmian wczesna wykrywalność to gwarancja sukcesu w leczeniu, dlatego pamiętaj, aby regularnie przeprowadzać takie samobadanie.